Cześć, witam Was w kolejnym audiologu. Dzisiaj mam bardzo dużo spraw do powiedzenia, ponieważ po pierwsze długo nie nagrywałem, no i będą nowe rzeczy na kanale. Więc dobra, zacznijmy może od nagrywania Guild Wars. Już mam nagrany jeden odcinek Guild Wars. Guild Wars nagrałem z Gustkiem i naprawdę nieźle nam to wychodzi. Myślę, że Wam się też będzie podobała seria bardzo, ponieważ, tak jak mówię, jesteśmy profesjonalistami, bez skrupułów mogę to powiedzieć. To jest tyle. I aha, jeszcze w komentarzu będziecie mieli w pierwszym odcinku podane rzeczy, które byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. No i wtedy piszecie nam, no w opisie nam, no komentarz napiszecie, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Tyle do Guild Wars. Poza tym wszystko będzie jeszcze wyjaśnione w tym odcinku. Przejdźmy może do Minecrafta. Więc z Minecraftem jest pewien problem. Polega on na tym, że musiałem stworzyć sezon trzeci. No niestety, chyba że... No dobra, to zaraz. Stworzyłem sezon trzeci, dlatego że jest nowy generator map w serii 12W06A i w serii 1.2 prawdopodobnie nic większego nie zostanie zmienione, więc dlatego zostałem zmuszony do zmienienia sobie, więc sezon trzeci również też już do Was leci. Być może jeszcze dzisiaj będzie odcinek, ale no nie wiadomo, nie jestem pewien. Dalej, animacja. Aha, i ciekawostki. Do ciekawostki chciałem tylko powiedzieć to, że mam wiele nowych pomysłów, więc na pewno je zaprezentuję, więc też się spodziewajcie tego odcinka. Teraz kolejna rzecz do 100 widzów. Jeśli, w sensie ten specjal na 100 widzów, w sensie jeszcze nie ma, ale jak będzie, zasady będziecie mieli podane, bo jeszcze nie wymyśliłem zasad, ale wymyśliłem, co jest do wygrania. Więc teraz już was tylko tak na wstępie, bo myślę sobie i wyobrażam, że to będzie do wygrania. Opłacenie serwera Craft Server dwuslotowego, czyli tak do pogrania sobie z przyjacielem lub do nagrania czegoś właśnie z przyjacielem. No więc to jest tyle co do też tego konkursu na 100 widzów. Dalsza rzecz, ciekawostki, to już mówiłem, mam dużo nowych pomysłów. Aha, jeszcze let's playe. Te let's play, które ja robię, tak jak już mówiłem w wielu, wielu naprawdę tych moich odcinkach, to co byście chcieli otrzymać teraz w tym audiologu musicie podać. To co chcecie otrzymać No, jakie let's playe chcecie najbardziej? Czyli albo Battlefield, albo Skyrim, albo World of Warcraft, albo Borderlands. I to chyba będzie na tyle. Na pewno wyruszy nowa seria i napiszę w komentarzu, które chcecie. Na pewno wyruszy nowa seria i to niedługo. Kingdom of Amalur. Pewnie część z was zna albo słyszała chociaż tytuł tego. Tak, ja tą grę od razu jak kupię będę nagrywał, ponieważ jak przejdę jakąś część i zacznę nagrywać od nowa, to później po chwili, po jakimś czasie się zniechęcam do nagrywania, tak samo jak z Battlefieldem, Skyrimem oraz Borderlandsami. Oczywiście Borderlandsa mam w zapasie bardzo dużo odcinków, których nie wysłałem jak na razie, bo nie mogę. Ale no, tak to właśnie wygląda, więc Kingdom of Amalur od razu jak sobie kupię, z wami wejdę pierwszy raz do gry, więc na pewno będzie dużo odcinków, bo ja się nie zniechęcę do tej gry tak od razu. I to tyle, co chciałem wam dzisiaj w moim audiologu przekazać. Zapraszam was do oglądania tych odcinków. Piszcie, które byście chcieli, czego chcecie najwięcej w komentarzu. No i to tyle. Żegnam was do kolejnego audiologa, bądź do kolejnego odcinka. Cześć.